Siemanko wszystkim.
Siema widzowie.
Pozdrawiamy was serdecznie. No i chcieliśmy wam jeszcze trochę poopowiadać o Zygmuncie L. Sandokanie, o Piotrku Nenku i o Pawle Pyrze. Prawda?
No, widzowie tam pisali do nas, że chcieliby właśnie coś usłyszeć o, o tych panach, więc y, nagrywamy dzisiejszy odcinek o chłopakach Sandokan, Pyra i Nenek, nie?
No dokładnie. Chłopaki z Gliwic, chociaż nie do końca, gdyż Zygmunt w sumie przyjezdny.
No z Kieleckiego gdzieś był chyba.
Dokładnie tak.
Nenek też nie, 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 nie z Gliwic chyba.
Nenek, Nenek raczej z Gliwic.
Mi się wydaje, że nie, że się urodził nie w Gliwicach.
Nie urodził się w Gliwicach?
Paweł na pewno też nie w Gliwicach. Paweł gdzieś na wsi się urodził.
Powiem, powiem, powiem co innego. Jeżeli chodzi o Nenka, na pewno chodził z moją bratanicą do szkoły.
No mo- możliwe, ale on mi mówił też, że gdzieś tam y, chyba... Na pewno nie urodził się w Gliwicach, znaczy tak mi się wydaje, że mi mówił, że gdzieś tam się też urodził, chyba w innym, gdzieś... Nie wiem, czy on gdzieś tam nie pochodzi ze strony Pomorza, gdzieś tam te, te strony.
To, to dlatego, dlatego, dlatego takie, takie skumanie się z Lechią Gdańsk?
Być może, nie wiem, nie, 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 nie chcę wprowadzić kogoś w błąd, ale tak mi się wydaje, że on właśnie gdzieś tam powiedział, że gdzieś tam się chyba pochodzi z tamtych rejonów, ale mogę się mylić. Mm, Nie wiem.
No bo w sumie taki, taki yy, zagorzały kibic Piasta Gliwice, nie? I
Bym powiedział, że bardziej zagorzały Lechii Gdańsk niż Piasta Gliwice, ale z Piastem się na końcu pokłócił, nie? Tam z chłopakami.
no to ni... Tak?
No.
A o co się pokłócili?
A nie wiem, no nie mam pojęcia, ale gdzieś tam, wiesz, małolaci tam to poprzejmowali, to wiesz.
No ale dobrze mówią na jego temat. Z tego, z tego co widzę i słyszę. Znaczy z tego co słyszę, a nie z tego co widzę, nie?
No to nie wiem, bo ja tam nie mam styczności z tymi małolatami teraz.
Ja też nie do końca z takimi całkowitymi małolatami, no.
No ale no źle o Nenku nie można powiedzieć, no. Co on takiego zrobił? Krzywdy... Nam krzywdy nie wyrządził.
No nie, no. Ale yy, tak samo, tak samo yy, w sumie, w sumie jego, jego życie też nie było takie długie, prawda?
No nie było długie i później to takie było trochę jego życie ciężkie, nie? Ta, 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 ta jego baba, co tam ją wyciągnął z jakiejś agentury, co z nią dziecko miał, to go zostawiła z, z tą dziewczynką małą, nie?
Mhm.
Z córką przecież.
Mhm.
Także...
No odnośnie, odnośnie Zygmunta to tak samo słyszałem, że ktoś tam mówi, ktoś tam mówi twardo, że on nie żyje, nie? Kontaktu z nim nie mam.
No ale jego córka jest przecież na internecie, nie?
No, no. Jego córka jest na internecie?
Tak, na Facebooku.
Yy, masz...
No ja mam z nią ko- kontakt.
Tak? To moż, można się jej zapytać, nie?
No. Mi się wydaje, że on normalnie żyje, że on jest w Holandii z tą córką.
No, no, no.
To jestem tego przekonany, no, na to.
No, no, no. Na pewno był, nie? Dlatego, dlatego, wiesz...
A nie, no o tym by byłoby głośno gdzieś tam, wiesz, no co ty. Wydaje mi się, że normalnie żyje Zygmunt, tylko Zygmunt, wiesz, on, on do głowy dostał, nie?
No ja wiem, ja wiem, on... Mm,
Opowiadałem ci o tej sytuacji, jak tam kiedyś byliśmy, znaczy Nenek był tam, e, jak jeszcze Zygmunt tu, tu mieszkał, e, boczna Dąbrowskiego, albo Dąbrowskiego ta ulica tutaj była, nie?
no, no, no.
No to tam był Nenek u niego na imprezie, ja tam dzwoniłem do Nenka i Nenek mówi, to podjedź, bo tutaj jestem akurat u Sandokana, nie?
No.
No ja tam podjechałem, no tam była impreza, wiesz, on nie kojarzył, bo mnie znał, nie? Tak, wiesz, z widzenia i w ogóle. I siedzieliśmy i Sandokan mówi, że idzie do toalety, nie? I jak poszedł do tej toalety, to nagle przyszedł z takim, z takim nożem, stary, i, chcia, i, i do mnie, nie?
Z takim dużym kuchennym, tak?
No, z takim dużym kuchennym.
No.
A on dobrze gotował, nie? Znaczy, mi się wydaje, że on żyje dalej, te, te, także wiesz. I do mnie z tą kosą, nie?
Mhm, mhm.
A Nenek mówi, Zygmunt, przecież to nasz znajomy, no co ty? Przecież to mój dobry przyjaciel, co ty? Weź się uspokój. On miał po prostu jakąś taką dwubiegunówkę już, wiesz?
Yy, a on w ogóle, w ogóle, yy, powiem tak, yy, że ja na, nawet myślałem, że on świruje kiedyś, bo yy, w nocy pod Tesco go spotkałem i on na dwa głosy rozmawiał normalnie. Naprawdę, na dwa głosy. Tak jakby,
On nie świrował, on wariował. Naprawdę.
no, a ja myślałem,
No przecież on miał zarzut gdzieś tam pobicia tych policjantów i tam gdzieś mu ten zarzut spadł przez to, że on yy, wariat, nie?
czyli co, miał schizofrenię, tak?
Mi się wydaje, że tak, że miał dwubiegunówkę, no. No mówię ci, że do mnie wyskoczył z taką kosą, nie?
Mhm.
Wielką.
Mhm.
A normalnie siedzieliśmy, gadaliśmy, śmialiśmy się, wiesz o co chodzi, impreza, wiesz jak.
Y, tak. Y, Nene, Nene przy Zygmuncie tak, tak samo długo był, nie? Od młodych lat, prawda?
No tak, ale Nenek mi później opowiadał, że podobna sytuacja była z nim. Że on też kiedyś do niego poszedł, wiesz, yy, zaczęli sobie pić wszystko, nie?
Mhm.
I nagle Zygmunt do niego wy, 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 wy wyskoczył, że, że, że Nenek chce go okraść czy coś, wiesz o co chodzi.
Tak, tak.
Także wiesz,
Y, Zygmunt w ogóle swojego czasu był bardzo silny, nie? Naprawdę był bardzo silny. Mm. Ale więzienie, wie- więzienie, przede wszystkim te enki, nie? Enki zepsuły mu głowę.
no on tam długo, długo sam siedział, nie? Na enkach.
No są ludzie, którzy dłużej siedzą i nic im się nie dzieje, wiesz, ale yy, Z, no Zygmunt pod tym kątem musiał mieć słabą głowę. Być może, być może, yy, być może był chory na, Boże, na, Boże, jak nie możesz być sam. Jest taka choroba.
A to nie wiem, wiem, że jest klaustrofobia, jak nie możesz być zamknięty, nie?
W, w pomieszczeniu, o, klaustrofobia, dokładnie, dokładnie.
No ale to nie możesz być zamknięty.
No, no, no nie możesz być zamknięty sam.
A to nie, że sam.
No, no sam.
Nie.
Sam, bo jak, ale, ale jak będzie ktoś, jak będzie ktoś, to i, i, i tak ten ktoś będzie, będzie tobie dawał,
Zamknięty. No to wpisz sobie w telefon.
co, co niekoniecznie sam, wystarczy, że zamknięty z kimkolwiek, tak?
No, wy, tak, tak. Wydaje mi się, że klaustrofobia to jest choroba, że nie możesz być w zamkniętym pomieszczeniu.
No okej, no, no, no tak, no, no to jest, to, okej, okej, nie będziemy tutaj, nie będziemy się tutaj sprzeczać, tylko bo, bo, bo to jest obawa, obawa przed zamknięciem, nie?
A nie to, że sam, czy nie sam, no.
Nie może być w zamkniętym pomieszczeniu żadnym, no.
No tak, tak.
No i być może, być może Zygmunt cierpiał na klaustrofobię, wiesz, i dlatego tak, tak się stało, a, a może, a może tego nie ujawniał nikomu i no.
No to wydaje mi się... No chyba, że tak. Mogło tak być.
No bo wiesz, y, on zawsze, zawsze pokazywał się jako silny facet, nie? Także y,
Znaczy to był, wiesz, w sensie on był bardzo charakternym facetem, nie?
dokładnie.
Naprawdę.
Pomagał, pomagał bardzo wielu chłopakom. Mm.
No on był tutaj rezydentem, franczyzę dostał na, na Śląsku od Pruszkowa, nie?
Mhm.
Także no tam też on był do, do, do sprawy do Pruszkowskich, bo tam go, tak, tak, no jego masa po, pogonił, nie?
A to, a to było, to było po śmierci Simona, nie? Mhm.
I także on tam był do, do, do tego, do, do Pruszkowskich. Zygmunt. No.
Yy, Paweł, Paweł tak, tak dołączył jakoś, yy, tam mieli jakąś awanturę wspólną. Yy, Paweł, Paweł z Zygmuntem, no.
Mówisz o Pyrze?
No i później była piątka przybita, razem, razem yy, tam, tam były te karty na giełdach, nie?
Ale oni zaczynali ogólnie u Antka Lichwy, nie?
No. No. Yy. Łantka jak Łantka. Oni, oni, oni też yy, tam, tam yy, z tym Kobuzem, z Kobuzem się yy, zaczęło, z tym, z tym hotelem yy, w Łabędach, ten Malibu, nie?
No tam to, tą akcję, co tam odwalili, ale to nie mówmy, bo to wiesz.
No to tam dokładnie, dokładnie, no, ale no ale, ale za to wyroki pozostawali, nie?
No tak, ale ja tam słyszałem, że właśnie oni, oni głównie zaczynali od Antka, nie?
No tam, tam dużo, tak, oczywiście, że dużo z Antkiem mieli wspólnego, tylko
Czy Antku? Później gdzieś tam Zygmunt się pokłócił z Antkiem i odbił od niego, nie?
no dokładnie, no.
Antek później z kim innym piątki przybijał i dlatego...
Ja byłem sam osobiście yy, świadkiem, jak oni kiedyś przyjechali do pewnego klubu.
No.
Ja tam wtedy siedziałem.
No.
Yy, przyjechali tam yy, rozprawić się z, z jednym chłopakiem.
Mhm.
Też dobry chłopak, charakterny.
No.
Yy, to powiem ci szczerze, to Pyra normalnie stoły podnosił bilardowe, rzucał stołami bilardowymi, Nenek rzucał kulami od bilarda i nikt, nikt w ogóle, zero reakcji, chłopie. Ochroniarze ci, co tam na przykład byli, jak mieli plakietki, bo wtedy były plakietki ochrona, to normalnie ściągnęli ochroniarz, ja to widziałem na własne oczy, nie?
Mhm, mhm.
Ochroniarz ściągnął plakietkę, usiadł przy barze i wziął sobie piwo i udawał, że jest klientem, nie?
Yy, to ja słyszałem, ja słyszałem o takiej akcji yy, w Sośnicy. Podob, może, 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 może to akurat to nie to, co ty widziałeś, ale, ale w Sośnicy to tak samo.
A tych akcji było dużo. Nie, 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 to nie, to nie, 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 nie. Nie.
Yy, o, była, była, była ochrona i na, nagle jej nie było, nie?
No ale oni wszędzie tak robili.
Zresztą, zresztą o czym my mówimy?
Ale tutaj nie to, ale tu...
Dyskoteki, wszystkie dyskoteki tak samo w Gliwicach, jak, jak Paweł się pojawiał, to, to tam, tam głowy odwracali. Yy,
Ale tutaj to nie była ochrona, że oni pouciekali, tylko on już nie miał gdzie uciekać, bo to było tylko jedno, jedno wejście, mi się wydaje.
no dokładnie i, i podejmowałem.
I wiesz, ściągnął sobie plakietkę i siadł do, siadł do baru jako klient i piwo, wiesz, wziął sobie piwo, od kogoś i udawał, że jest klientem i piwo pije, nie?
Aha. No normalnie z ochroniarza się aktor zrobił od razu.
No.
No, to nieźle, nieźle.
No w tamtych czasach to oni byli na topie, nie?
No dokładnie, no.
Yy, Paweł strasznie nie lubiał, jak ktoś miał długie włosy albo kolczyki, nie?
Tak, wyrywał, wyrywał kolczyki e, razem e, z małżowiną uszną.
No z ucha normalnie, ja byłem świadkiem w gwarku, jak no, jak, no, ja normalnie byłem świadkiem, jak w gwarku klienta złapał za ucho i mówi, co ty, pszt.
No, z, z, z małżowiną uszną, no, no. No, no, no. No, tylko, tylko, e, kurde, miał taką, taką słabą cechę też jedną, nie?
No ale to tutaj nie ma co, bo to wiesz.
No, ale nie, nie, bo nie, bo nie chcę, nie chcę. No, <laughs> no Piotrek, Piotrek, Piotrek tak samo później, później yy, z tymi kolczykami tak trochę, trochę, trochę podłapał.
Nene?
Tak.
Możliwe.
Podłapał od Pawła, nie?
Znaczy wiesz, jak ja już później, bo ja tam przez jakiś czas się z Nenkiem tam trzymałem, no to tam przy mnie już takich akcji nie robił, nie? Ale to on już, wiesz, już stopu spadł, nie?
No nie, no, no później, później to on, no i stopu spadł i schorowany już był, nie? Jak się, jak, jak, jak się z nim zadawałeś już, nie? Już, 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 już słabo było ze zdrowiem u niego, nie? Yy,
Znaczy ja jak się z nim zadawałem, no to jeszcze nie tak słabo ze zdrowiem nie było, no nie przesadzaj, nie? Później jak już było tak ze słabo zdrowiem, to ja go w ogóle nie widziałem przez dwa lata, dopiero na pogrzeb do niego pojechałem.
no nie, nie, no ja wiem, o czym ty mówisz, ale pamiętasz, jak, jak on najpierw wyglądał, a co się później z nim stało, nie?
No potem to był wrak, nie?
No.
No ale interesuje mnie to, czy ty, czy, czy ty coś słyszałeś, yy, kto odpalił Pawła?
No.
Czy ty masz jakieś wie, wieści na ten temat?
No nie, tam, tam, tam była, tam, tam była taka akcja, że właśnie e, takie dwie niedobre, niedobre osoby, e, Egon i Brylant, e, podobno e, powiedzieli, że to zrobił Alex.
Kto za tym stał?
No i tam pojechali do tego Aleksa, y, przesłuchać go, a Alex powiedział, że kiedyś y, proponowali mu y, Egon i Brylant, żeby odpalił Pyrę. Nie? A jeżeli, jeżeli chodzi o to, kto go zabił, no to tam, tam, tam było, tam było, tam było y, takie multum osób y, podejrzanych w ogóle y, przez organy ścigania, że masakra, nie? I nikogo nie wycepowali tak na sto procent.
Bo Paweł Pyra w, w tamtych czasach powykręcał mnóstwo osób, nie?
Dokładnie, dokładnie, no.
I to...
Paweł, Paweł się nie liczył z nikim ani z niczym wtedy, nie? No.
Ale tego dnia w wielu domach korki od szampana strzelały. Jak się dowiedzieli, że Paweł Pyra nie żyje, nie?
Dokładnie tak. Tak, bo wiele osób go się bało, bo...
Ale to nie tylko chodzi o, że się go bali, tylko on też mnóstwo tam różnego czegoś w krechę podawał, nie? Wiesz, o co chodzi.
Dokładnie tak, no.
Nie musieli mu poddawać pieniędzy, nie?
Tak, tak, tak. No, tak to wyglądało, nie? I y, Piotrek, Piotrek też y, y, sam wychowywał swoją córkę, nie?
No, Nenek, tak.
No.
Dlatego mówię ci, że ta, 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 ta dupa, co ją wyciągnął tam z burdelu, co tam była z nim przez jakiś czas, co go zostawiła, to zostawiła go praktycznie z małym dzieckiem, nie? To wiesz, to dla, dla faceta też takiego, wiesz, bandziora, gangstera, to wiesz, teraz zostajesz takim małym dzieckiem, nie?
Mhm.
Sam.
Mhm. No wiem, wiem, wiem.
I tak on ją wychowywał, stary, moim zdaniem, wiesz, no, no, ale i tak, wiesz, wychowywał ją, co mógł, to jej tam dał, wiesz, o co chodzi, nie?
To tak, tak. To było, to było dla niego trudne, no. Mhm. Piotrek, Piotrek kiedyś moją bratanicę y, wytargał za włosy. Ja tam poszedłem do szkoły, bo razem chodzili do tej szkoły. Y, tam, tam na Wojtowej Wsi to dziesiątka chyba, nie?
Nie mam pojęcia.
I, no i poszedłem tam do tej szkoły, chwyciłem go za ucho. No. A później, później się mnie pytał, jak już był kibicem, czy ja znam siebie, nie? Ja mu powiedziałem, że to ja jestem on. A Jasiu, ale się zmieniłeś, nie?
No i poszli.
Ale to kibicem to on już później był, jak on z tego stopa spadł, nie? Bo był przecież moment, co on tam latał, to... to...
Ale nie, on już, on już od dzieciaka był kibicem Piasta, wiesz. Yy, yy, jakieś kilkanaście lat miał nawet.
A?
No, szybko, szybko.
Czyli ta, ta akcja tam y, na stadionie, czy to, to była przed tym, jak on się bujał z, z Sandokanem i z Pyrą?
Myślę, że yy, taka, co się pokłócili?
Nie, trzy, no znaczy, no przed tym, co oni tam byli na topie, o to mi chodzi, nie? No trzymali cały tą tutaj Śląsk, nie?
Yy, no to ten, on, on, on się bujał, on się bujał na stadionach, on się bujał na stadionach wcześniej, wiesz. I nie wiem, nie wiem, nawet, tak szczerze, co ja myślę, ja myślę, że Zygmunt go wypatrzył, yy, bo, bo widział młodego chłopaka, który jest mocno nasterydowany i silny, nie?
Mhm, no bo on wtedy był wielki, nie?
Tak, no, duży był, no. No i mając siedemnaście lat, yy, dwieście siedemdziesiąt kilo brał w martwym ciągu. Nie wiem, czy słyszałeś o tym.
No słyszałem, słyszałem, no mówił.
No. A, a co ci jeszcze chciałem powiedzieć? Wyobraź sobie, że tutaj na siłownię chodzi dziewczyna, która bierze w martwym ciągu, ona ma siedemnaście lat i wzięła w martwym ciągu dwieście kilo. Dziewczyna.
No dużo, dużo.
E, rekord świata, znaczy, Boże, rekord Polski do e, osiemnastu lat jest sto pięćdziesiąt pięć kilo, jeżeli chodzi o kobiety. A ona wzięła dwieście kilo, czyli już jedną czwartą prawie więcej, nie? No i Paweł, yy, słyszałeś na pewno, że, że co Paweł zrobił, nie? Yy, przed śmiercią jeszcze, że, że sobie, że sobie, że sobie zrobił popiersie, nie?
Nie, nie słyszałem.
Nie słyszałeś o tym?
Nie.
Yy, I wyobraź sobie, że ja to słyszałem od świętej pamięci Maxa. Mm, no wiesz, yy, wiesz czyego ojca, nie?
Mm. Tak, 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 no.
Tak, no i znałeś Maxa tak samo, nie? No i, i Max tam był koło niego blisko, nie?
Znałem Maxa, jasne. Tak.
No i, no i mówił mi, że Paweł sobie zrobił popiersie i, i mówi, że coś czuje, że niedługo odejdzie, nie? No i to było jakiś tydzień albo dwa przed tym, wiesz, yy, co został zastrzelony, nie?
Max mu tam rolety robił, nie? Antywłamaniówki po tym, jak mu wjechali ci z Knurowa tam na chatę, nie?
No, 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 no. No ale tak, zbił ich, zbił ich, no.
Co ich tam zlał. Jak dzieci.
No.
Bo Paweł, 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 Paweł mógł być mistrzem świata, gdyby, gdyby nie uderzył w gangsterkę, nie?
No, z Gołotą sparował, nie?
Bo miał, tak, miał, Paweł miał bardzo silną głowę, nie?
Przecież. No.
No, a Andrzej niestety nie.
No Andrzej właśnie głowy mu brakowało.
Dokładnie, gdyby miał, gdyby miał silniejszą głowę, gdyby miał silną psychę, to Andrzej byłby mistrzem, no.
No pewnie, że tak.
I nie wiem, czy słyszałeś, że Andrzej też yy, boksował większość swoich walk jedną ręką, bo yy, no, bo tamta jedna ręka nie była taka sprawna.
Andrzej?
Tak. Yy, to, to, to mówią, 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 wiesz, po, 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 po latach o nim mówią.
Przecież to idzie zobaczyć na materiałach. No to przecież to idzie zobaczyć na materiałach.
No idzie, idzie, no.
No.
No i byłem, byłem w szoku, jak coś takiego przeczytałem w ogóle, wiesz. Bo...
No to jest weryfikacja, no bierzesz, oglądasz materiał, no nie wydaje mi się, żeby walczył.
Mhm.
Znaczy, może tak być, że wiesz, zawodnik więcej używa jednej ręki od drugiej, bo jest na... Ale no, żeby tylko walczył jedną, wątpię, nie?
No ale, no ale, ale, ale mówią, że przede wszystkim ta jedna, jedna jego ręka chodziła, a druga, druga prawie w ogóle, wiesz.
Może tak być. To trzeba materiały zobaczyć, zweryfikować.
To, no dokładnie, no. Ja się nie będę wypowiadał na ten temat, bo ja go tak nie obserwowałem aż bardzo, jak co po niektórzy, nie?
No. Ale widzisz tam w komentarzach, jak robiliśmy ten typowanie tej gali, co była teraz w Szczecinie Fame, tam się niektórzy naśmiewali, że nie mamy o tym pojęcia, a typy siadły, nie?
No, no, no. No dokładnie, no. Dlatego <laughs> nie, nie, może, może nie, to, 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 to nie w ten sposób, że hejterzy, tylko, bo, bo, bo to nie było w formie hejtu, tylko wiesz, ktoś, ktoś myślał po prostu, że ma większe pojęcie od nas, bo...
Hejterzy! Pozdrawiamy was serdecznie! Ale ja tam, te, tam było odpisane na jeden komentarz, żeby, żeby dał swoje typy. To już nie odpisał.
Aha, aha. No ale, ale tutaj wiesz, to, to ja nie uważam, że to aż był taki bardzo hejt, nie? Bo, no, bo
Nie, no ja się naśmiewam z tego, no wiesz.
wiesz, jak hejterzy robią przeważnie, nie?
No wiem, wiem, ale to ja taki bardziej, wiesz, sarkastycznie powiedziałem niż, wiesz.
No. Mhm. W każdym razie, no, Zygmunt, Zygmunt był bardzo barwną postacią, bo jak przyjechał tutaj z Kielc, to naprawdę ogarnął, ogarnął całe miasto.
Ja nie wiem, czy on stricte pochodzi z Kielc. Z Kieleckiego wiem, że...
Z, z Kieleckiego, no.
Ale ty mówisz z Kielc.
No, no z Kieleckiego, no Boże, no. Dlatego mówię z Kielc, bo, bo Kieleckie, no.
No to się...
Ale nie będziemy, no dobra, nie będziemy.
Gliwice to nie Śląsk. <laughs>
No, no jak to nie?
Znaczy, no w sensie, że województwo śląskie, ale...
No dobra, no, no ale, ale okej, no.
No ale no to jak ktoś pochodzi na przykład z Chorzowa, to nie możesz powiedzieć, że ktoś pochodzi z Gliwic.
No dobrze, no ale, ale okej, no do Kieleckiego tutaj przyjechał, to, to ogarnął naprawdę, ogarnął naprawdę konkretny skład, nie?
Ktoś pochodzi ze Śląska. No. No.
Yy, wiesz, yy, ci yy, wszyscy złodzieje, kieszonkowcy, to normalnie zbierali pieniądze, wiesz, i jak ktoś wychodził, dostawał siano Każdy, każdy miał na start, każdy dobry chłopak miał na start, nie? To nie było tak, wiesz, no.
Tak, tak, on odbał o chłopaków. No ja pamiętam, że tam gdzieś wyszedł jakiś, yy, bodajże to jest czarny z, z nie wiem skądś, z Dolnośląskiego chyba.
Ale to, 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 to co mówisz, to już, to, to, ale to już było później, dużo później, wiesz.
Na giełdzie był wtedy i go ogarnął. No później, no to... Bo, bo...
No, ja mówię, ja mówię jeszcze o takich czasach, yy, ja nawet, nawet nie wiem, czy ty widziałeś kiedykolwiek yy, taką restaurację Piast, yy, tam yy, na Placu Piastów. Yy,
Nie. A gdzie ona była, w którym miejscu?
w, tam w tym miejscu,
A wiem gdzie. Jakby jak stary browar był, to była trochę dalej, tak przy rogu, gdzie było... Yy...
nie, bliżej, bliżej, bliżej niż Stary Browar. Yy, tutaj na rogu, yy, vis-a-vis przystanku, no.
No mówię właśnie, no mówię właśnie, no...
No.
Chciałem ci właśnie powiedzieć, ale przerwałeś mi.
Tak. Vis-a-vis przystanku?
Dalej niż stary browar, bliżej tego rogu, co był sklep yy, Dako.
Yy, i, i tej, i tej myjni, co tam, co tam teraz yy, są jakieś części samochodowe. Tam myjnia, mówię o takiej myjni, yy, co wcześniej była myjnia, później tam były automaty, pamiętasz? Takie miejsce?
No tak, ale ta, te, ten Piast to był chyba tam bardziej bliżej starego browaru niż tej myjni.
No. Yy, to było...
Knajpa.
Ta, ta knajpa była, była pomiędzy, pomiędzy.
Piwialnia taka.
Nie, to nie była taka piwialnia. A ta, ta, to ty mówisz, to ty mówisz o, o takiej pijalni piwa.
A to nie, to ja, to ja nie wiem. Ja mówię o pijalni piwa, no.
Nie, ja mówię, ja mówię, yy, ja mówię, ja mówię o, o takiej restauracji, wiesz. Yy, z jednej strony, z jednej strony były dancingi, a z drugiej była kawiarnia, nie?
A to nie.
Tak samo z jednej strony były obiady, a z, a z drugiej były desery, wiesz.
To nie kojarzę. Nie kojarzę. To Piasta tylko kojarzę już tam naprzeciwko, jak miał to Herman. Witek.
To nie, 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 nie. To o innym miejscu w ogóle rozmawiamy, nie?
No, znaczy no tam to myślałem, że ty mówisz o tej piwialni, ale to nie jest tam. No to co, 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 co to tam z tym Piastem?
Y, no ja tam, ja tam, tam były takie duże, y, duże szyby, jak drzwi normalnie. Ja tam, ja tam biegałem, jak byłem dzieciak jeszcze, no i wynosiłem stamtąd saszetki, torebki, wiesz.
Mhm.
No. Najpierw, najpierw taki jeden mnie oszukiwał i zawijał, zawijał pokaźne sumy, a później poszedłem się poskarżyć Zygmuntowi i Zygmunt go tam chwycił za ucho, dał mu parę razy boksa i ja tam, ja tam nie musiałem kartkować nie wiadomo ile, bo tam, tam dziesięć procent dawałem i, i miałem spoko, nie? A w razie czego miałem jeszcze pomoc. A tamten, tamten to mi naopowiadał, wiesz, że on mi będzie pomagał. Stawał sobie za kioskiem i sobie czekał, aż ja przyjdę i aż mu dam pieniądze, nie? No, jeszcze zawsze więcej mi zabierał, blachy mi płacił. Poskarżyłem się Zygmuntowi, bo nie dałbym mu rady wtedy, wiesz. No i Zygmunt mu blachę wypłacił. Parę boksów. No i miałem spokój, nie?
Yy, Piotrek tak, wiesz, jak, jak był Zygmunt, bardzo dobrze się zachowywał, nie? Yy, był, był taki ogarnięty. Później jak Zygmunta brakło już, to, to widziałeś, jak się stoczył, nie?
Bo Zygmunt to był taki ojciec dla nich, nie?
Dokładnie, no.
Dobra, no co?
No. To co? Wyszło, wyszło na to tak, że Zygmunt był rezydentem, yy, Nenek stoczył się, zapił się na śmierć, yy, Pawła zaszczelili i jeszcze jeżeli chodzi o Sandokana, to kolega yy, z, dzwoni się z jego córką i dowie się.
Napiszę.
Albo napiszesz, no.
Numeru nie mam, ale mam kontakt przez y, media społecznościowe.
No to okej, przez Messengera. No. Także będziemy wiedzieć, czy Zygmunt żyje, czy też nie. Pozdrawiamy Was wszystkich serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Piona dla wszystkich.
Trzymajcie się, widzowie.